W magicznym otoczeniu Beskidów, u podnóża Babiej Góry, tutaj góry spotykają się z potokiem, a smak z tradycją, powstała restauracja Pstrąg Zawojski. To właśnie tu świeże ryby, grillowane, smażone lub wędzone, trafiają prosto na talerz. I tu nie chodzi ino o jedzenie. To miejsce, kaj możesz se usiąść, wsłuchać się w szum wody i po prostu se dychnąć. Smak i spokój i natura, wszystko w jednym miejscu. Jak sami widzicie, lokal zdobył już kilka dyplomów, certyfikatów i różnych nagród. A za co? Właśnie za ten smak. Ale co tu wam będę dużo godał, chodźcie na sklep, zobaczcie. Steki, kiełbasa, polędwice, masła, pasztety i to wszystko zrobione ze pstrąga. Oczywiście jak zapełnicie wasze brzuchy grillowaną, smażoną lub wędzoną rybą, możecie zabrać coś w słoiku do domu lub po prostu kupić na pstrąg zawojski kropka p l. A moim faworytem był pstrąg na chrupko, tak podawany już od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. I pyszno była też rybka w całości bez ości, z dodatkiem ziół. A tak na marginesie, sklep zajmuje się też sprzedażą górskich serów. I jakbyście kiedyś byli u stóp Babiej Góry, to link do lokalizacji podaję wam w opisie filmu. ZarPanZur poleca.